Przygody Dzika Stasia. Przygoda trzecia. Kolega Dzika Stasia. Dziś Dzik Staś wstał rano, kiedy tylko zaczęło świecić słoneczko. Mama już czekała na niego, aż wstanie, żeby iść w okolice leśniczówki, żeby zjeść na śniadanie jabłuszka. Oba dziki ruszyły więc w znaną sobie drogę. Tak jak wczoraj, mijając po drodze puste paśniki oraz zamarznięte leśne rozlewiska. Zima była naprawdę mroźna. Po pewnym czasie ich oczom ukazał się widok podobny do tego wczorajszego. Blisko leśniczówki paśniki dla saren i jeleni były pełne, a w ich pobliżu leżała ogromna sterta jabłek. Tym razem jednak okolica była pełna zwierząt. Przy paśnikach sarny i jelenie zajadały się sianem. Niektóre z nich podjadały też leżące na ziemi jabłka. Nie one jednak wzbudziły największe zainteresowanie Stasia. Przy stercie jabłek było bowiem bardzo dużo dzików. Staś przyglądał im się z zainteresowaniem. Dotychczas nie widział bowiem tylu swoich pobratymców. Nie wiedział nawet, że tak dużo dzików mieszka w ich lesie. Mamo, zobacz ile dzików! Zawołał z niedowierzaniem. Po chwili jednak nieco się zmartwił. Czy dla wszystkich wystarczy jabłuszek? Zapytał mamę. Nie martw się, synku. Na pewno nikt nie będzie głodny, odparła mama. W tym momencie Staś zauważył, że kilkadziesiąt metrów dalej jabłkami zajada się inny mały dzik. Bardzo się tym ucieszył i znowu krzyknął. Mamo, zobacz, mały dzik. Zupełnie taki jak ja. Mogę do niego podejść? Zapytał mamy. Tak, synku, idź się z nim pobawić, odpowiedziała mama. Staś od razu pobiegł w kierunku kolegi. Gdy tylko znalazł się obok niego, powiedział. Cześć, jestem Staś. Pobawisz się ze mną? Cześć, Stasiu, odpowiedział kolega. Ja nazywam się Marek i bardzo chętnie się z tobą pobawię. W tym momencie do maluchów podeszła mama Stasia oraz mama Marka. Możecie się pobawić, ale najpierw zjedzcie śniadanie, powiedziała mama Marka. Z pustymi brzuszkami nie będziecie mieć siły, aby się bawić, dodała mama Stasia. Oba małe dziki przystąpiły więc do jedzenia. Po chwili Staś i Marek byli już najedzeni i mogli zacząć zabawę. Najpierw zaczęli razem biegać dookoła leśniczówki, później zaczęli tarzać się w śniegu, a na sam koniec urządzili zawody na najszybciej zjedzone jabłko. Wtedy mama Stasia powiedziała: Synku, jest już późno. Musimy wracać do naszego barłogu.
Mama Marka też zaczęła go popędzać. Staś zapytał jeszcze mamy, czy mogą chwilę zostać, bo świetnie bawi się z Markiem. Ale mama zdecydowanym tonem powiedziała, że to już jest czas na powrót. Małe dziki pożegnały się i umówiły, że jeszcze kiedyś spotkają się na wspólną zabawę. Staś z mamą poszli i po drodze mijali te same zamarznięte rozlewiska i drzewa pokryte śniegiem. Choć trasa była dokładnie taka sama, to Staś był już zmęczony i wydawało mu się, że musi iść i iść i iść. Kiedy w końcu dotarli do celu, dzik Staś od razu zamknął oczka i zasnął przytulony do swojej mamy.